Był rok dwa tysiące jedenasty, kiedy Steve Areen odwiedzał właśnie swojego przyjaciela, Hajara Gibrana, w północno-wschodniej Tajlandii. Wtedy to do jego głowy przyszedł dość szalony pomysł zbudowania swojego własnego, wymarzonego domu. Jedynymi warunkami i problemami były pieniądze, a konkretniej dziewięć tysięcy dolarów, czyli około trzydzieści pięć tysięcy złotych, a także ziemia, na której stanąć by miał nowy dom Steve'a. Wtedy, zupełnie nieoczekiwanie, Hajar wraz z żoną zaoferowali Steve'owi kawałek ziemi na ich plantacji mango. Dzięki pomocy Hajara oraz swojego zięcia Tao, który posiadał niesamowite umiejętności kamieniarskie, niezwykły dom Steve'a mógł wreszcie powstać i dodatkowo stało się to w zaledwie sześć tygodni. Zobaczcie koniecznie historię tej niezwykłej budowli. Budowę należało zacząć od znalezienia ziemi, na której mogłaby ona stanąć. Tutaj z pomocą przyszedł Hajar, który wraz ze swoją żoną zaoferował za darmo kawałek terenu na plantacji mango. Dom nie powstałby bez pomocy Tao, czyli zięcia Steve'a, który posiada niezwykłe umiejętności, jeśli chodzi o zabawę kamieniem. Cała budowa trwała zaledwie sześć tygodni. To naprawdę niesamowite. Dodatkowo dom kosztował w budowie tylko sześć tysięcy dolarów, czyli na naszą walutę około dwudziestu trzech tysięcy złotych, nie wliczając w to kosztów mebli i wyposażenia tego budynku. Warto też nadmienić, że materiały użyte do budowy są o wiele tańsze w Tajlandii, porównując je przykładowo do Polski. Jednak nie zmienia to faktu, że dzięki logicznemu rozplanowaniu pracy i dobremu projektowi dom udało się zbudować w bardzo krótkim czasie za cenę średniej klasy używanego samochodu. Wróćmy jednak do samej budowy. Kiedy zewnętrzne elementy były już skończone, nadszedł czas na meble do środka domu. Za kwotę trzech tysięcy dolarów, czyli odpowiednio dwunastu tysięcy złotych, Steve z ekipą byli w stanie urządzić cały dom. Na tyłach domu znajduje się stawik, który pozwala zrelaksować się każdemu z gości oraz samemu właścicielowi. Dzięki licznym udogodnieniom, zarówno w domu, jak i na farmie mango, na którym znajduje się ten niezwykły budynek, Steve nie musi zbyt często opuszczać swoich progów. Nierzadko można go więc zauważyć, kiedy relaksuje się przy małym stawiku na tyłach. Sypialnia jest dość mała, jednak dzięki dwóm dużym oknom po obydwu stronach wydaje się nieco większa i przestronniejsza, a także żywsza dzięki światłu dziennemu. Steve na górze budynku zbudował również stworzony wyłącznie do relaksu hamak, z którego podziwiać możemy niezwykłe widoki. Nawet w łazienkach zadbano o każdy najmniejszy detal. Spójrzcie przykładowo na ten prysznic. Czy nie jest on niesamowity? Świetnym pomysłem było też zastosowanie naturalnych surowców do budowy swojego domu. Wykorzystano je przykładowo w umywalce.
Zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz dom Steve'a prezentuje się imponująco. Sam właściciel powiedział, że kocha swój kopułowy dom, jednak gdyby nie fakt, że budowa trwała bardzo krótko i kosztowała naprawdę niewiele, to prawdopodobnie nie zdecydowałby się on na stworzenie swojego wymarzonego miejsca do mieszkania. Te dwa czynniki zmotywowały Steve'a do zainteresowania się na poważnie swoim pomysłem i do działania. Z uwagi na fakt, że w roku dwa tysiące jedenastym nie były dostępne bloki ze specjalnie przygotowanej ziemi, do budowy domu Steve'a użyto bloków cementowych oraz cegieł. A czy ty zamieszkałbyś w takim domu? Koniecznie daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Ja chętnie zdecydowałbym się na takie miejsce zamieszkania, gdyby tylko miało więcej przestrzeni, abym nie był w nim sam. Co ciekawe, Steve oraz jego przyjaciel Hajar prowadzą do dziś warsztaty, na których uczą ludzi, jak budować domy tego typu. Według mnie to naprawdę bardzo miły gest z ich strony. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominęły Cię kolejne, równie ciekawe materiały. Przypominam, że filmy pojawiają się tutaj w każdy poniedziałek, środę i piątek, zawsze o godzinie siedemnastej. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!